Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku z D B na kanale. Tym razem zagraliśmy sobie buildzik pod surva, który nosi nazwę Najlepsza Szkolna Biegaczka. Generalnie o co chodzi w tym buildziku? Cały buildzik bazuje na perkach pod lupę i pod skracanie exhausta. Tak więc pierwszym perkiem, pod który sobie zagraliśmy, głównym jest Balance Landing. Generalnie nie każda mapka nam tutaj niestety siadła, bardzo rzadko go używaliśmy, dlatego dla miłośników Dead Harda bym go polecał. Ja osobiście średnio przepadam z racji, iż często nie wchodzi z winy pingu, natomiast ja bardzo lubię balans, akurat no niestety na nagrywkach nie wchodził on za często, ale tak, balans nam daje to, że w momencie gdy skaczemy z dużej wysokości, nasza postać otrząsa się niemalże od razu, czyli sto procent szybciej po skoku. Dodatkowo dostaje princik o wartości stu pięćdziesięciu procent normalnej prędkości na trzy sekundy po zeskoku. Mm, oraz wtedy nakłada się status exhaust na surva na czterdzieści sekund. I ten status exhaust e, pozwolił nam skrócić perk Vigil, który mm, skraca nam wszystkie statusy, które są właśnie e, debuffami dla survów trzydzieści procent szybciej na nas i na survów, którzy są w zasięgu ośmiu metrów od nas. Trzecim perkiem, który sobie zagraliśmy, jest Hope. W momencie, gdy bramy wyjściowe są zasilone, dostajemy siedem procent haste'a, czyli przyspieszenia. Co jest bardzo fajne pod endgame. Niestety e, w jednej gierce to weszło, natomiast e, nie było tam w sumie aż takiego zagrożenia, ale generalnie perk bardzo fajny, plus kontruje Noeda, tak więc jeśli ktoś boi się Noeda, o, że killer bardzo biega szybko, to polecam sobie pikować Hope'a. I czwartym perkiem, który sobie zagraliśmy, jest Decisive Strike. W razie gdy y, killer by nas tunelował, akurat nie mieliśmy takiej sytuacji, natomiast w tych czasach bardzo, bardzo łatwo tunel. W momencie, gdy nas killer stuneluje, po ściągnięciu z haka, perk ten aktywuje się na sześćdziesiąt sekund. W momencie, gdy killer nas dopadnie w przeciągu tych sześćdziesięciu sekund i podniesie, dostajemy trudnego skill checka. W momencie, gdy go trafimy, wyskakujemy killerowi z ramion i stunujemy go na trzy sekundy. Co do tego perka jest tylko jeszcze kilka innych zasad. Mianowicie, w momencie, gdy wyskoczy nam skill check, ten perk się deaktywuje. W momencie, gdy bramy wyjściowe są otwarte, również ten perk się deaktywuje i w momencie, gdy wyskoczymy właśnie e, killerowi z ramienia, jesteśmy jego obsesją. To tyle, generalnie zapraszam Was na odcinek. Mam nadzieję, że się w miarę spodoba, chociaż jeśli mam być szczery, nie jestem usatysfakcjonowany z tych lup, natomiast bardzo ciężko było mi e, nagrać jakiś materiał. Od dwóch dni e, próbowałem zagrać jeden buildzik, naprawdę wychodził on tragicznie, straciłem na tym masę czasu, dlatego coś po prostu na szybko e, zobaczcie, powiedziałem, że wrzucę, to e, wrzucam. Tak więc to tyle, zapraszam już do gierek.
Martwy ziomek. Fajnie by się po, fajnie by było loopować na salonie. Raz, że mamy balansik, dwa, że mamy Vigila. Tak więc na salonie byłaby bardzo fajna lupa. Bardzo fajna lupa by była. Póki co killera brak. Tam ktoś biega. Nerving. Okej. Trapper? Trapur? Aha. Zgadza. Zróbmy tak. Zróbmy tak. Okno. On tu jeszcze nie zdąży zatrapować. Okej, jeden. Musisz zniszczyć te drzwi. Musisz albo zatrapować okno. Inaczej to nie ma sensu. Dokładnie. Nie wiem, czy nie zatrapował tego zbyt blisko. Tak mi się coś wydaje. Zbyt blisko postawił tego trapa. Okej, on nas nie chce. Podenerwujmy go troszkę. Tego trapa. Hmm. E, chyba dobry trap. Ciężko stwierdzić. Dobra, wyłączmy tego Dwighta. Git, drugi genik strzelił. Nia e, nie jest ranna. Podejdźmy gdzieś tam pod Nię. U, za daleko. Dobra, generalnie te dwa okna mnie bardzo interesują. Nie ma. Ja i tak bym tam na, na latarę nie zdążył, więc nawet nie fatyguję się. Tutaj też nic, to, to ty też nie powinieneś być. Dobra. Jak poszedł? Okay, ciekawe. Ciekawe co takiego. Zauważył nas. Tu jestem. Nie zdążysz. No gdzie ty poszedłeś? Okej. Ojujuj. <laughs> Nice. Ojoj, ale on się zdenerwuje na tą Kate. A się zdenerwuje. No, czy to będzie jakiś totem? Oj, to było głośne. To było bardzo głośne. On tutaj jest. Zauważył ją. Ale to jest bardzo safe. Pewnie zja- właśnie zjara ją. Najgorszą paletę. Tak najgorszą.
Okej, zniszczmy tego trapa od razu. Dobra, dalej nie jest zatrapowane to okno. Generalnie bardzo ciężko będzie mu cokolwiek ugrać. Bardzo ciężko. Za szybko. Nie wiem, co tam się podziało. Chyba za szybko. Hmm. Że tu jeszcze na, na, jego terror nas, nas sięga, to mnie dziwi. Okej, teraz tak, ale wcześniej. Spoko, już się tam zdejmuje Kate'a. Hmm. Trapa brak. W sumie to ten trap nie miałby za bardzo sensu, choć nie ją goni. Okej. Endurance i dalej za nią. Nie, nie chcę. Git. Git. Chodź. Nie zdążysz. Nie bij. Nie. Chyba nie zdążę. Może bym zdążył. Ciężko powiedzieć, kurczę. Wiem, że może jak go zbejtuję, to się uda. Uniknąć hitka. Niestety nie pykło. Co to się podziało? Ojoj. Ojoj. Dobra. Jest chyba... A, myślałem, że baloncik się odpali. Jakaś apteka? Coś? Żeby tylko nie zauważył śladów do piwni. Ojoj. Nie wpadła. Nie wpadła. Dobra, lecimy po gate. Mapkę nam dało, no. Statek. Trap? Aha. To był trap swoją drogą, ale... Ładnie postawiony, ale co ta Kate zrobiła, to ja nie mam pojęcia. Pytań w sumie również. Pytań w sumie również nie mam. Dobra, pójdźmy to okno. On za nami skiknie? Nie.
Ktoś trapa rozstawia, wydaje mi się. Może i nie. Mm, dobra. Spalmy sobie balansa, pójdźmy sobie na szubienicę. Zaraz Vigil nam się odpali, więc spoko. O to się generalnie nie ma co, co tam bać. Gdzieś tam będziemy mieli Został podczas chase'a, no chyba, że w tym momencie przyszedł do gena. Wtedy okej. To wtedy okej. Dobra, pół już zeszło. O, chyba idzie do nas, tak. A, Vigil nie zdążył ogarnąć Exhausta. Nic z nami, ale to nic... Nic takiego, bo tutaj trapa chyba nie, nie postawił, tak mi się wydaje, prawda? Prawda. Nie było jak. Kurczę, blaszka, usłyszał mnie. Usłyszał mnie, zapomniałem, że Irona nie gramy. Bo generalnie myślałem, czy Irona nie wrzucić tutaj e, za Hope'a. Myślałem, czy Irona za Hope'a nie wrzucić tutaj. Dlatego, dlatego kurczę, myślałem, że troszkę mniej nas słychać. Ale spoko. Spoko. Tragedii nie ma, tyle, że ona idzie do piwni. Tu jest tragedia. Tu jest akurat tragedia. W sumie wydaje mi się, że tam będzie jej dosyć mocno pilnował. Ja mogę zagrać pod D S a. Ja mogę zagrać pod D S a. Chyba tak zrobimy. Chyba tak zrobimy. Wraca, dobra. Tak, on zatrapuje całą piwnię. Hejo. Hejo, hejo. Generalnie mam pomysł. Dobrze, nice. Ja zapomniałem, chciałem, za chciałem zagrać pod D S a, a przecież ja zapomniałem, że teraz D S nie działa, kiedy się ściąga z haka kogoś. Zapomniałem o tym, niestety.
Skubaniec usłyszał. Paletka. Mm, zatrapowana. Ajajajajaj. Dobra, troszkę problemy. Troszkę problemy pod koniec meczu. Okej, ale za to nie uratowana. Oni po mnie podejdą? Bardzo dobre pytanie. Bardzo dobre pytanie. Chyba podejdą. Chyba podejdą, tyle że to już będzie zatrapowany. Przynajmniej jeden trap, może dwa, nie mam pojęcia. Wcześniej tylko jednego postawił, chyba że gdzieś tutaj blisko ma drugiego. Wątpię, że miał w ręce i nie rozstawił. Okej, ona się z nim chase'uje chyba. Chyba w tym momencie powinien zejść po mnie. To on gra na urbanie. Wiadomo jak jest. I idę o zakład, że on się wdupi w trapa. Idę o zakład, naprawdę. Jeśli w ogóle to zejdzie. Ja, na pewno zejdzie. On nie potrafi znaleźć wyjścia z salonu. Niestety, poświęcanie się za randomów nie oddaje. Znaczy zależy, generalnie ja tam zawsze lubię próbować. Eee, I ogólnie to... Eee, często randomy są wdzięczne, ale to w sumie zależy, na jaki się trafi. A w tym momencie trafiłem na bomboli i nie miało sensu. Po prostu nie miało sensu. No. G G. To jest pranik. Git. Dobra, od razu mamy totem koło siebie, więc kapnijmy. Mm. To było asylum, tak? Eee, o. Drugi, drugą sobie strzelimy skrzyneczkę. Pokusz- I poszukamy killera. Szukamy kill... E, halo. Poszukamy killera za, zaraz. Nemesis. O, też nie wiem, czy on poszedł. Chyba nie w tą, chyba w tamtą. Tak, tutaj jest. On kogoś goni? Tak.
Hmm. Tutaj ona ma mackę jedną. Oj, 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 oj. Nie chce mnie. Nie jest mną zainteresowany. Nie zauważyła palety chyba. Mm, okej. Drugi hitek. On nie ma dwójki jeszcze, więc ma bardzo krótką. Bardzo krótką mackę. Interesujące. Jeśli to było za szybko, to ja nie wiem. Naprawdę. Dobra, ty idziesz, nie pójdziesz okno. Wrócisz się tędy? Tu jestem. Ej, pójdź pan Huka. Dobra, bierz. Ja tak zatoczyłem takie kółeczko, bo myślałem, że ty mackę będziesz, kurczę. Chciał mi tu wyciągnąć. No dobra. Teraz mackę? Nie. Twój błąd. Okno. Wraca. Wait. Git, bardzo ładnie to wyszło. Mm, on nas nie chce. Nas nie chce. Ojoj. <laughs> Się zakręcił. Się zakręcił. Paletę, więc pewnie wbiegnie za nami. On będzie chciał zgonić. Chyba tak? Nie, chyba nie. Dobra, co tego genika chapniemy? Też nie. Wiesz, nie, nie chce mi się kręcić genów. Nie chce mi się. Kajmy go. Mm, on będzie gdzieś tutaj. Mały. Mogę tutaj kręcić gena. Tego, co ktoś zaczął. O kurka. Ui.
Nie zdążyłem z latarką. Nie zdążyłem. Chciałem na siłę kliknąć tego gena. No tak to by weszło. Jeszcze kluczyk na odchodne. Najgorzej. Dobra, chodź. Oj, co ty? Pycha, nie wiem, może masz dwójkę. Nawet na trójce byś nie trafił we mnie z tak daleka. Chodź i. On za nią. A on za nią. Mm, przyjmij. Przyjmij hitka. Dobrze. Za nami? Git, myślałem, że tam paletę jest. Pomyliłem troszkę strony. Nie szkodzi. Mm. Tego nie przestrzelisz macką. Tego macką nie przestrzelisz. Co ty mnie zgubiłeś? Czy coś się stało? Po prostu pobiegł za nią, nie mam pojęcia. Co działo. A dobra. No, nawet nie użyłem ani razu balance landingu. Dobra, szybki healek i idziemy tam do nich. Okej, jeden genik został. Dosyć szybki meczek. Chociaż wydaje mi się, że tu będzie Noedzik grany. Pod, tak, tak bym się kurczę... Tak bym się spodziewał no, Noedzika. Okej. Trzeci hook. No jeśli on nie dopadnie Yui, no to... Nie ma opcji, że on cokolwiek tutaj ugra w tym meczu. Nie ma opcji. Dobra, w sumie... Czy coś tu leczy, czy nie? Tam pobiegli, dobra. Hmm. Zapamiętam, że to jest to, znaczy zapamiętam i tak bym ten... Znaczy bym się go spodziewał, ale... Zostawmy go sobie. Ja bym chciał znaleźć... Z nikim nie goni. Zdążę do okna. Zdążę. Czy on zepsuł generalnie? Bardzo zepsuł. Bardzo zepsuł. Co, dajesz mi hitka i nie odpuszczasz? Dlaczego tak? Hmm. Dlaczego? Bo nikt nie złapie. A, czy to jest <laughs> zombiak na dole?
Dobra. Wiziul niech się spali. Ojejku. Juj. Juj, jeszcze mu trójka weszła. Ja no musimy ją znaleźć generalnie. Generalnie to trzeba ją znaleźć. Będzie na małym? Wątpię. Jest. Jest, była. Była na małym. Dlatego gena by się przydało dotknąć. Jejku, zagapiłem się. Nie spodziewałem się, że on ją zostawił. Tak. Nie pykło. Ej, jedno okno. Ja nie wiem dlaczego, on, on mnie nie chce, on po prostu mnie nie chce. Dług gena skopać? Ej, Mikela go dotknęła, więc fajnie. Pomyślała. Ważne, że Yui uratowana. To czy tam dostałem hitka, to tam mniejsza w sumie. Ważne, że jej się udało. Okej, Hopik wleciał. Plus siedem procent do prędkości, tak więc... Więc najsik. Ejo. Panie zombiak. Mm, dobra, no niech się leczy. My idziemy pomóc Davidowi. Nie zdąży, się od razu podniesie, a pewnie tak zrobi. Paleta idzie. Nawet nie wiem jak. Jest za ścianą. Dobra, tu jest brama. Tu jest bramka. Ja nie będę przyjmował hita, bo on i tak by go raczej doniósł. Się wydaje. Zacznę otwierać tę bramę. Nie. Nice try. Zdążę, chyba że z macki. Chyba że z macki. Zepsułem. Nie spodziewałem się, że on tak to zagra. Dobra. Czy ja zdążę na duży dobiec? Hmm.
Dobre pytanie. Dobiec dobiegnę, ale czy do okna? Dobiegnę, no spokojnie. Na spokojnie. Dobra, pójdźmy na górę, mam balansa. Hmm, czy tam ktoś otwiera tę bramę? To jest bardzo dobre pytanie. Bardzo dobre pytanie. Trzecie okno zblokowane, idziemy sobie tutaj. Hop. Do okna? Musisz, musisz. Zostawił. Dużo łatwiej by mu było, gdyby ktoś mi walnął z macki. Teraz by miał generalnie yy, czysty strzał, jakby tutaj wybiegł za mną. Na schodkach mógłby mnie trafić. A dobra, ładny meczyk. Chociaż nie powiem, troszeczkę ten movement jeszcze nie jest taki, jakbym chciał. Dawno generalnie, znaczy dawno, jakiś tydzień nie grałem z survem. Troszeczkę jednak się pozapominało. Jakieś tam biegania przy ścianie i tak dalej, ale... A nie było tragedii, co nie? Przecież nie było tragedii. To, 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 to tamik jeszcze jest? Jest. A to chodź. Przecież nie wiem, mamy chyba fulla. Eee, fulla za Chase'a chyba mamy. Możesz mi dać jeszcze jednego hitka. Dobra, ucieknę. Ucieknę, żeby mieć e, Iri za Survive'a. Nice. G G. Generalnie w ogóle genów w sumie nie robiłem w tym meczyku, natomiast natomiast i tak siadło całkiem przyjemnie. Grał tylko z jednym perkiem. Grał tylko z jednym perkiem. Ojejku, taki początkowy wydaje mi się gracz. Jakiś początkowy ten Nemezisek, ale... A tak. G G. Jakby powiem w ten sposób. Jeśli, jeśli to są jego początki, to wcale nie zagrał najgorzej, co nie? Wcale nie zagrał najgorzej. Tak więc no. Zwłaszcza, że jest jeszcze milutki, tak więc... Tak więc no. Mega, mega fajnie. Także tak, to było tyle. Dziękuję, dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się e, lubki w miarę podobały, chociaż mówię, no troszeczkę to pozostawia, pozostawiało do życzenia, natomiast e, no troszeczkę, troszeczkę miałem przerwę od surwa. Mm, ale tak. Życzę wam wszystkim miłego e, wieczorku i do usłyszonka. Trzymajcie się. Cześć, cześć.